Witaj. Będę dziś Twoim przewodnikiem i zabiorę Cię w podróż w głąb Ciebie. Pomogę Ci przejść przez pola energetyczne zwane czakrami. Ważne jest, żeby w tym czasie nie wykonywać żadnych czynności, które wymagają skupienia, jak na przykład jazda samochodem. Teraz będziesz się koncentrować wyłącznie na sobie. Będzie to Twoja chwila, prowadząca do odzyskania mocy, wyciszenia, balansu, do znalezienia łączności z Twoim wyższym źródłem.